Wysokie wygrane w zdrapkach. W miejscowości Dąbrowa Górnicza wygrano dziesięć tysięcy złotych, w zdrapce szybkie dziesięć, zdrapka za jeden złoty. Witam serdecznie w świątecznym wydaniu zdrapek. Skacze zajączek po lesie i życzenia wam niesie. Przez zdrapki przeskakuje, alleluja wykrzykuje. Życzę wam wesołych, spokojnych świąt wielkanocnych. Czas na pozdrowienia. Pozdrawiam serdecznie Paulinka Brawo, Edyta Rudnik, Agnieszka Poćwiardowska, Tomasz Poćwiardowski, Irena Brozek, Karol Wasilewski, Elżbieta Drapik, Zadrapani, Renata Niedziela, Tomasz Kołodziejczyk, a także Tomasz Holak. Te osoby mają gorący uścisk dłoni Ralf T V, a Was, widzowie, zapraszam na wielkanocne drapanie. Informacje Ralf T V. trzydziestego kwietnia pojawi się w sprzedaży nowe wydanie zdrapki Szczęśliwe Linie, zdrapka za trzy złote. Zaczynamy odsłonę zdrapki Wielkanocna gra. Gra pierwsza, gra druga, gra trzecia, gra czwarta, gra piąta, gra szósta, gra siódma, gra ósma, gra dziewiąta. Więc tutaj nie mamy wygranej. Gra pierwsza, Gra druga. Mamy wygraną pięć złotych. Gra trzecia. Gra czwarta. Gra piąta. Kolejna wygrana pięć złotych. Gra szósta. Gra siódma. Kolejna wygrana pięć złotych. Gra ósma. Kolejna wygrana pięć złotych. Gra dziewiąta. Kolejna wygrana. Więc na tej zdrapce mamy wygraną dwadzieścia pięć złotych. Alleluja! Gra pierwsza. Gra druga. Gra trzecia. Gra czwarta. Gra piąta. Gra szósta. Gra siódma. Gra ósma. Gra dziewiąta. Więc na tej zdrapce nie ma wygranej. Neonowe siedem. Mamy siedem, wygrana pięć złotych. dwa, cztery, dziewięć, cztery, pięć, sześć, trzy, pięć, trzy. Więc na tej zdrapce mamy wygraną pięć złotych. Casino Deluxe, gra pierwsza, dwa, król, siedem, dziewięć, cztery, osiem, gra druga, jeden, trzy, dwa, sześć, dwa, sześć. Gra trzecia, winogrono, winogrono, gwiazda, dzwonek, podkowa, podkowa, Słońce, wiśnie, cytryna, arbuz, księżyc, banan. Super liczba to trzy, dziewięć, osiem, dziewiętnaście, szesnaście, dwa. Więc na tej zdrapce nie ma wygranej. Premia siedem siedem siedem, gra pierwsza, karo, podkowa, arbuz, gra druga, winogrono, śliwka, winogrono, gra trzecia, trefl, kwiat, kwiat, gra czwarta, korona, worek, podkowa, gra piąta, biedronka, śliwka, pik, gra szósta, wiśnie, trefl, kier, gra siódma, biedronka, moneta, pik, gra ósma, karo, winogrono, wiśnie, gra dziewiąta, korona, wiśnie, karo, gra dziesiąta, moneta, śliwka, trefl. Więc na tej zdrapce nie ma wygranej. Mega pensja, wygrywające liczby osiem, dziewięć, trzydzieści jeden, pięć, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, osiemnaście, trzydzieści pięć, czterdzieści sześć, dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, trzy, sześć, dwadzieścia trzy, mega pensja, siedem, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć, piętnaście, dwadzieścia osiem, jedenaście. Lucky siedem siedem siedem, bonus, truskawka, wygrywające liczby trzydzieści dziewięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy, dwa, szesnaście, czterdzieści, dwadzieścia osiem mamy, wygrana dwadzieścia złotych, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, jest siódemka, czyli tutaj wygraną mnożymy razy trzy, trzydzieści złotych, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, czterdzieści osiem, pięć, czterdzieści siedem, jedenaście, trzynaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, sześć, czterdzieści trzy. Więc na tej zdrapce mamy wygraną pięćdziesiąt złotych. Alleluja! Sumując dzisiejsze drapanie, na zdrapki wydałem sześćdziesiąt złotych, wygrana to osiemdziesiąt złotych. Świąteczne drapanie całkowicie udane. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was. Hej!